Początek odcinka. Chlejnę sobie uszy.
Patrz.
Ja to nagrywałem.
To? To?
Tak. Nie to, tamto. Co ty tu wyprawiasz za jakieś gimnastyki? Mam cię nagrać?
No.
Ok. Co ty tu wyprawiasz za gimnastykę?
Ej, nagraj mnie.
Po co?
No też.
No wiesz, że ja mogę to wrzucić na YouTube'a i nawet to zrobię.
Ej, nagraj mnie.
Ale zaraz mi będą wyrzucać te komentarze z powodu dzieciuchów.
Ej, nagraj mnie.
Zaraz mogę cię nagrać?
Ej, nagraj mnie.
Dobra, tyle. Ja, bo zaraz mi wyłączą komentarze z powodu dzieciuchów. Kurde, miseczka leży. O kurde.
O kurde. Ej, ja.
Chyba ja dzisiaj tu będę spał.
Normalnie jakiś posłodzony Lipton. O kurde. Dobra, pamiętajcie, fapka, sub, kont, dzwon. Bo na 10 sub z twarz. Nikogo nie ma.
Nie, bo tu nie ma. Myślałem, że gdzieś jest.
Bo już mówiłem i moja mama pojechała.
Właśnie ktoś mi zaraz komentarze wyłączał. Świateło. O, ale im nagram. O. Tu jest ta czacha. Mogę pokazać?
Komu?
No, na YouTube. Uuu. Jakby ktoś nie wiedział, to w następnym odcinku powiem, kto to Alex. I wiem, dlaczego on powiedział u.
Ej, zadzwoń. Ej, zadzwoń.
Ok, pamiętajcie o łapce, subiku, dzwoneczku. Napiszcie w kom hashtag balkon. Dobra, to pa.